Pozwólcie, że dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda wykorzystanie biomasy i jej wpływ na nasze środowisko, na ekologię. Dwutlenek węgla z atmosfery jest asymilowany przez liście drzew liściastych bądź też igły drzew iglastych, które od takiej małej sadzoneczki aż po takie piękne sosny nam wyrosną. W następnym etapie po wzroście jest wycięcie drzew, gdy nadają się już do celów między innymi przemysłowych. W wielu przypadkach, jak tutaj za mną, natura sama wskazuje nam na te osobniki drzew, które dokonały już żywota. Jak widzicie tutaj wokół mnie, nie są to odosobnione przypadki. Jak przed chwilą widzieliście, następnie drzewo przewiezione jest do tartaku, gdzie podlega dalszej przeróbce technologicznej. Powstaje z niego między innymi widoczna tam w głębi zrębka. Drewno z tartaku wykorzystane jest w różnych procesach technologicznych, między innymi powstają nasze meble, natomiast pozostałość poprodukcyjna wykorzystana jest między innymi jako paliwo w kotłach marki Hargassner. Dzięki temu po spaleniu drewna dwutlenek węgla uwalnia się z powrotem do atmosfery, bo pamiętajcie, że dwutlenek węgla jest gazem życia. Bez niego nie mielibyśmy takich wspaniałych lasów.